Marcin Orliński, witam serdecznie w ruchu zwany Orel. Chciałem parę słów powiedzieć na temat odlewnictwa, odlewanych ozdób, broni, buław i tym podobnych. Jak się wykonuje? Sposób jest dość pracochłonny. Na początek trzeba przygotować formę, wzór modelu. Zazwyczaj wykonuje się go przez rzeźbienie w wosku. Następnie taki przygotowany model obudowuje się, że tak powiem, w formę. Może to być forma ceramiczna, może to być forma w piasku. Rzadziej, ale też są znajdowane takie znaleziska, że forma jest od razu rzeźbiona w kamieniu. Jest to o tyle lepsze, że taką formę można wykorzystać wielokrotnie. Pozostałe formy wykonywane z piasku czy z ceramicznych rzeczy są jednorazowe. Po wykonaniu odlewu taką formę się po prostu niszczy. Odlewano z różnych metali. Najczęściej był to brąz. Dla tych, którzy nie było stać na bogatsze rzeczy, były także ozdoby robione z cyny, a także z ołowiu. No, dla najbogatszych to oczywiście srebro i złoto. Proces de facto jest ten sam, różnica jest tylko w materiale. Zdarzały się też rzeczy pośrednie, to znaczy odlew na przykład sprzączki pasków, często po odlaniu z brązu złocono lub srebrzono. To była taka wersja, powiedzmy, pośrednia. Tu mamy przykład lunuli. To jest symbol związany z księżycem, z płodnością. Tak, model troszkę wcześniejszy. Tu potem przykład kolejnej lunuli z wpływami chrześcijańskimi, gdzie oprócz samego symbolu księżyca mamy też już wpływy, to znaczy wzór krzyża. Zawieszki o kształtach toporów. W znaleziskach zazwyczaj ciężko to interpretować jako zawieszki. Częściej w otworze, który tutaj jest, znajdowane są pozostałości drewienka, więc tak naprawdę ciężko w tym przypadku interpretować to jako zawieszkę. <clears throat> Dalej przykłady pasków i końcówek do pasków. To są pochodzące z Rusi. Tutaj mamy skandynawskie zbirki. Proste sprzączki tego typu. To jest sprzączka z terenów polskich, zupełnie prosta. Tutaj nieco późniejsze, XIII wiek i XIV wiek.
Broń, buława osadzana na drewnianym trzpieniu, służyła do walki, dość niebezpieczna broń. Brosze do spinania płaszczy, to IX-X wiek i późniejsza XIII-wieczna. No tutaj mamy jeszcze nabijki do pasów. Pasy, jeżeli ktoś chciał się dobrze prezentować, pas musiał być bogaty. Przez całą długość pasa montowano właśnie tego typu dodatkowe ozdoby, tak zwane nabijki.